Cześć, mam na imię Laura, mam pięć lat i od trzech miesięcy uczę się matematyki z ciocią Kasią w AMAkids. I dzisiaj Wam pokażę, jak liczę na wyobrażonym liczydełku tańcząc.
Laurcia teraz będzie robiła osiem przykładów na prędkości jeden zero. Włączamy start.
Plus jeden, plus pięć, minus jeden, minus pięć, plus cztery, plus pięć, minus trzy, plus trzy,
Dziewięć,
Pięknie. Laurka teraz będzie robiła dziesięć przykładów na prędkości jeden zero. Start.
plus sześć, minus jeden, plus cztery, minus dwa, minus siedem, plus dziewięć, minus osiem, plus trzy, minus jeden, plus jeden.
cztery.
Brawo!
Ta matematyka jest mega, mega fajna.